Cześć, to ja, Krewetka. Dzisiaj zapraszam Was na Let's Play ze Star Stable. Będziemy dzisiaj robić zadania z Madison i NightDustem, bo będziemy go ratować. Zrobiłam reputację i odblokowały mi się właśnie te zadania. Ja już trochę dużo w sumie porobiłam, bo no, już jestem tak jakby w połowie. Yy, jesteśmy, właśnie teraz musimy zrobić zadanie czas zacząć panikować na Molo trzynaście. To jest ten moment, co Madison po prostu uciekła ratować sama pojedynkę Night Dusta. Dlatego ruszamy yy, właśnie tam do Molo trzynaście. Nie będę was zanudzać ani marnować czasu, więc widzimy się już na Molo. Okej, my już jedziemy na Molo. Yy, ja wsiadłam z Portu Pinta, bo tak mi po prostu, ja zawsze tak wsiadam, bo z Dundun to nie wiem, nie jestem przyzwyczajona po prostu. Okej, okay. Mamy Erika yy, i robimy zadanie. Stacy, nie masz pojęcia, jak mi ulżyło, że cię widzę. Mamy problem, duży problem, nie wiemy, nie wiem co, co zrobić. Powinienem zadzwonić po Holly? A może jednak nie? No dobrze, powinienem, ale co jej powiem? Co tu można powiedzieć? Nie mamy czasu na panikowanie. Co ja mówię? Madison zniknęła, pora więc panikować. Znajdź sposób, aby dostać się do magazynu, a później wróć do Erika. Okej. Masz rację, Stacy, muszę się skupić. Oddychaj, weź głęboki oddech. Ach, spokojnie, Eriku, oddychaj. Panika w niczym nie pomoże. Przepraszam, Stacy, spróbuję wyjaśnić. Nie wiem, od czego zacząć. Gdy Madison zniknęła, byłem pewien, że chciała ratować NightDusta. Dlatego wsiadłem do tramwaju jadącego na przystań. Gdy nie znalazłem tam jej śladów, ulżyło mi. Miałem, miałem nadzieję, że po prostu jest gdzieś indziej. Miałem już łapać tramwaj z powrotem do upadku gubernatora, gdy nagle dostrzegłem coś kątem oka. To była Madison. Widziałem ją po drugiej stronie ogrodzenia, jak wkradała się do magazynu. Bo próbowałem ją przywołać, ale chyba mnie nie słyszała. Stacy, co mam zrobić? Musimy coś zrobić. Oboje wiemy, że ona chce uratować NightDusta, ale ci ludzie są niebezpieczni. Od kiedy ostatnio tu byliśmy, wzmocnili strażę. Mam złe przeczucia. Musimy dostać się do środka i odnaleźć Madison, zanim strażnicy ją zauważą. Nie chcę nawet myśleć o tym, co ten cały pan Anwil by zrobił, gdyby ją odkrył. Gdybyśmy tylko mogli jakoś się tam przedostać. Stacy, pomożesz mi? Jeśli połączymy siły, to może znajdziemy sposób.
Aha.
Dziękuję, cieszę się, że jesteś tu ze mną. Okej, nie mamy czasu do stracenia. Musimy zacząć się rozglądać. Jeśli Madison jaka, jakoś dostała się do środka, to my też możemy.
Okej. Przepraszam za cięcie. Idziemy dalej za Erikiem. Ale o co z tym chodzi, bo nie wiem, czy ja mam tam pójść, czy iść. Chwila. Mm, bo mieliśmy zrobić... Znajdź sposób, aby dostać się do magazynu. Mhm, czyli tutaj dokładnie. Okej, ja chyba wiem, gdzie będzie wejście, o ile pamiętam, to tam było. Tylko nie wiem, czy o to chodzi. No tu to na pewno nie, bo to było trochę głupie, po co tam miała wchodzić. Albo w sumie, jakbym tutaj... No nie wiem, nie wiem. Tutaj? Nie. Erik by mógł trochę pomóc, a nie sobie chodzi tak, nie wiem, bez sensu. <laughs> Ale dobra, nieważne. Uff, szukamy, szukamy wejścia. Tutaj... Nie no, to nie będzie. Nie, no. Mówiłam. Erik coś znalazł? Nie no, chyba nie. Czy o co chodzi? Dobra, nieważne. Też nie znalazłaś wejścia, co? Oj, Madison, dlaczego musiałaś uciec? Jesteś absolutnie pewna, że nie znalazłaś żadnego wejścia, Stacy? To trudniejsze niż sądziłam. Jeśli nie ma innego wejścia, musimy się jakoś pozbyć strażników. Ale jak? Trzeba będzie odwrócić ich uwagę. Okej. Zaraz, jest. Musimy wymyślić coś, co odwróci ich uwagę. Hmm, ale co to może być? Yy, yy, chociaż podoba mi się twoja bujna wyobraźnia, nie mam pewności, czy to nam pomoże się prześlizgnąć. Stacy, już wiele ryzykowałaś, ale nie, nie musisz tego robić. Pozwól, że tym razem ja odwrócę ich uwagę. Tobie będzie łatwiej wkraść się do środka i wyciągnąć stamtąd Madison. Myślisz, że dasz radę? Dziękuję, nie jestem pewien, jak długo dam radę ich rozpraszać. Tak, zróbmy to. Jesteś gotowa? <laughs> Okej. Czego oni go jeszcze nie gonią? Tylko wymachują palcami do niego. Okej. Okej, Star Stable. O, wejście nam się otworzyło, ale super. I pająka słyszę gdzieś do zbierania. Ale super, możemy wejść do środka. Dobra, ja zobaczę, czy wszystko się ładnie nagrywa. Dobra, wszystko ładnie się nagrywa. Lecimy do środka. Jakoś się może wkradniemy tędy. Miejmy nadzieję, że damy radę. No ale to jest raczej łatwe, bo... A nie, idzie jakiś ziomalo.
Może na schodach? Poczekamy? Nie wiem. <laughs> Bo jakoś przy ten koło tego ziomala przejdziemy. No, co tam? On nas nie widzi, idzie sobie tyłem. Dobra. Jej, wyszliśmy. I jest oczywiście Madison. Okej, idziemy do niej. Oj. Stacy! Psst, co ty tu robisz? Tu jest całe mrowie strażników. Przyszłaś mi pomóc w ratowaniu NightDusta? Wiedziałem! Wiedziałam chyba. Chodź, Stacy, uratujmy NightDusta i wszystkie pozostałe konie. Hmm, co? Czyżbyś była... Czyżbyś tak... Czyż, czyżbyś była po stronie taty? Nie opuszczę tego budynku bez NightDusta. Dobrze. Czy rycerze Unistrii porzucili swoje kryształowe jednorożce, gdy generał Nema, Nemain wygnał ich do krainy obsydianu? W żadnym razie. I wiem, że zrobisz wszystko, żeby twój koń Nitkuki był cały i zdrowy. Poza tym Stacy, dowódca Madison, ma plan. Mistrzowski plan, hihi. Dostań się do sterowni, nie dając się zarejestrować kamerą. Okej, agentko Stacy, rozpoczynamy operację NightDust. Na początek musimy zadbać o to, żeby mali szpiedzy zostali uśpieni, ponieważ ich właśnie potrzebuje mózg. Co? Ponieważ ich właśnie potrzebuje mózg. Uśpieni. Fajnie brzmi, co? E, nie rozumiem. Okej. Stacy, nie oglądasz filmów z tajnymi agentami? Zawsze jest jakiś kod na wszystko. Mali szpiedzy to kamery monitoringu, a mózg to sterownia, pomieszczenie, w którym się steruje się wszystkim. Agencja Stacy, naszym pierwszym przystankiem jest mózg, czyli sterownia. Psst, chwileczkę, agentko. Czy widzisz te czerwone światło na niektórych kamerach? To chyba oznacza, że mogą nas zauważyć. Okej. Słuchajcie, ja już będę powoli kończyć. Za chwilę mi się kończy czas. Niestety muszę już kończyć, bo no, na Bandicamie nie mam aż tak dużo czasu. Słuchajcie, dokończymy te zadanka na pewno. Dziękuję wam za oglądanie. Jesteście superowi, że tak mnie oglądacie ciągle po prostu. Znaczy, <laughs> Jezu. Bez przesady. Po prostu dziękuję za te wyświetlenia, łapki w górę, po prostu za wszystko. Mam nadzieję, że taki filmik wam się spodobał. Jutro jest środa, znaczy jutro tak jakby dla mnie jest środa, bo nie wiem, kiedy ten, wy ten filmik dostaniecie.
Y, to jutro właśnie nagram dla was filmik z aktualizacji. Y, nie mogę się już doczekać aktualizacji i dziękuję wam za oglądanie. Do zobaczenia. Pa!